Siemanko moi milusińscy, cześć, z tej strony C D X i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której oceniam wasze stanowiska z naszej wesołej grupki na Facebooku. Przypominam, że cały czas trwa nasz maraton dla Ukrainy, więc wszystkie zyski z tego filmu będą przekazane na zbiórkę siepomaga kropka pl ukośnik Ukraina. Jeżeli, drogi widzu, chcesz się dołożyć do tego maratonu, to możesz zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, nie przewijać reklam pod tym filmem, bo dzięki temu on więcej zarobi i więcej będę mógł przekazać. Po drugie, możesz zostawić łapkę w górę, nie dlatego, że jestem jakimś głupim żebrakiem, tylko dlatego, że to zwiększa zasięg i więcej osób obejrzy ten film, więc będzie więcej pieniędzy do przekazania. I po trzecie, możesz sam po prostu przekazać swoją cegiełkę poprzez linka w opisie, do czego serdecznie zapraszam. Tak samo serdecznie zresztą jak zapraszam Cię do sprawdzenia strony sponsora naszego dzisiejszego odcinka, czyli eneba kropka com, który jest długoletnim partnerem tego kanału i jest dla mnie najbardziej zaufaną stroną, gdzie można kupować gry online po znacznie niższych cenach aniżeli na Steamie, Uplayu, Originie i tak dalej. Na Enebie znajdziecie tysiące gier w cenach niższych niż te rynkowe, także polecam bardzo serdecznie sprawdzić. Taki katalog z najlepszymi grami wybranymi też częściowo przeze mnie podlinkuję wam w opisie i pamiętajcie, że kupując na Enebie po pierwsze możecie w koszyku wpisać mój kod C D X, dzięki czemu dostaniecie trzy procent zniżki i po drugie możecie zaznaczyć, żeby przelać jakąś tam małą bądź większą kwotę na pomoc humanitarną dla Ukrainy i w ten sposób również możecie pomóc. Także zapraszam serdecznie do sprawdzenia Eneby, bo można tam znaleźć naprawdę fajne gierki na odstresowanie się w tym trudnym czasie i zapraszam was też na dzisiejszy odcinek. No i co, standardowo przechodząc do miejsca piątego mamy stanowisko Marcela Lussa. Bardzo dziwne nazwisko swoją drogą, Lussa przez U zamknięte i dwa S. Nigdy się z nim nie spotkałem, także będę mówił po ksywie Kezi. No i Kezi prezentuje nam swoje naprawdę całkiem ciekawe stanowisko, dwumonitorowe jak widać, na którym na pierwszy plan wybija się zdecydowanie fotel Imba Chairs Warrior, o którym nagrywałem kiedyś film, całkiem mocno polecam ten fotel, bo jest naprawdę ok. Zresztą kolega pewnie ogląda, to może dać znać w komentarzu, jak się siedzi. A tymczasem przechodząc dalej do takiego koru stanowiska, do takich najważniejszych elementów, mamy tu między innymi, jak mówiłem, dwa monitory. Jako główny jest Asus V G dwa cztery osiem Q E oraz jako drugi dodatkowy jest jakiś Asus, nie wiemy dokładnie jaki. I tutaj pierwsza sprawa, że fajnie, że są one podobnej wysokości i mają podobny rozmiar ramek, bo dzięki temu wygląda to dosyć spójnie. Nie wiem, czy ten drugi monitor da się podwiesić, jeżeli tak, to radziłbym kupić taką podwieszajkę za stówę na Allegro do ściany, gdyż dzięki temu, Marcel, będziesz miał znacznie więcej miejsca, bo widzę, że na tym biurku może być problem. Nie wiem, jak ty odrabiasz tą lekcję. Pewnie tak ci ciotka mówi, jak sobie wchodzi do twojego pokoju. Natomiast ja wiem, że pewnie grasz tutaj z powodzeniem w gierki i to najróżniejsze. I teraz chciałbym docenić troszeczkę wygląd tego stanowiska, gdyż naprawdę wszystko bardzo ładnie do siebie pasuje. Mamy dwa dominujące kolory, czyli taki teal i można powiedzieć flamingowo-różowy. I te kolorki widać w podkładce pod myszkę i klawiaturę, która jest z AliExpress, na klawiaturze, w keycapach. Swoją drogą klawiaturka to G K sześćset trzydzieści T K L z customowymi keycapami również z AliExpress. No i jeżeli chodzi o myszkę, to jest to Shinobi trzy trzy sześć zero White, dosyć popularny model ostatnio. Nie testowałem, więc się nie będę wypowiadał, ale słyszałem całkiem sporo fajnych o nim opinii. Potem jeżeli chodzi o komputer, który również eksponuje nam się tutaj dosyć fajnie na biurku, natomiast który zabiera nam sporo cennej przestrzeni roboczej, nie wiem, czy praktycznie nie byłoby dać go na dół. Mamy tu Ryzena pięć trzy tysiące sześćset, płytę główną B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery oraz szesnaście gigabajtów RAM od Cruciala taktowanych trzy tysiące megaherców. Wszystko to jest zamknięte w legendarnej obudowie Silentium P C wraz z jeden terabajtem S S D K oraz sześćsetwatowym zasilaczem Vero L trzy. Fajny setup, widzę tutaj w nim tylko jedną wadę, zaczyna się na A A, kończy na Arctisy, ale już się umówiliśmy w chyba sto osiemdziesiątym odcinku, że nie będę więcej wracał do tego tematu. Tak samo nie będę już chyba powtarzał, że Novox N C jeden nie jest najbardziej opłacalnym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wyborem, jeżeli chodzi o swoją klasę cenową, i raczej poszedłbym na przykład w S M dziewięćset od S P C. Natomiast tak czy siak stanowisko jest spasowane całkiem spoko. Widać, że kolega ma lekkie poczucie smaku, chociaż też widać, że jest jeszcze dosyć młody i niektórych rzeczy na przykład na tę półkę na górze starsza osoba by nie wrzuciła, natomiast on nie ma z tym problemu, ale spokojnie to z wiekiem przychodzi. Ja mam dziewiętnaście lat zaraz, a mam całą półkę zawaloną jakimiś pierdołami, także nie wiem, kogo ja tu oceniam. No i moi drodzy, jak dla mnie jest to naprawdę bardzo przyjemne stanowisko, któremu chętnie przyznam miejsce piąte. Na zachętę, mam nadzieję, że Marcel jeszcze wrzuci update na naszą grupkę. Tymczasem przechodzimy sobie dalej do dzisiejszego miejsca czwartego. A miejsce czwarte dzisiejszego odcinka należy do Fabiana Głowackiego. Jest to już jego drugi post na naszej wesołej grupce. No i mamy tutaj do czynienia ze stanowiskiem do grania, oglądania Netflixa oraz oczywiście do siedzenia na zdalnych, bo to jest to, co wszyscy robimy na naszych stanowiskach komputerowych. Przynajmniej tak myśli wasza mama. Jeżeli chodzi o komputer na tym stanowisku, to jest on wręcz perfekcyjnym sprzętem do elekcji, ponieważ zawiera takie podzespoły jak Ryzena siedem trzy tysiące siedemset X, no może nie wystarczyć ewentualnie, ale jest ok, myślę, na X pięćset siedemdziesiąt Steel Legend, jeżeli chodzi o Mobasa, oraz wraz z szesnastoma gigabajtami ramu. No ja bym mamę namówił na trzydzieści dwa do elekcji, bo szesnaście może również nie starczyć. Żarty żartami, ale do tego mamy jeszcze N Z X T Krakena X sześćdziesiąt dwa, bardzo spoko chłodzenie pod tego proca, chociaż ja ostatnio mam takie myśli, że w sumie jeżeli ktoś chce przeoszczędzić, to chłodzenie powietrzne jest jak najbardziej spoko, szczególnie jeżeli nie podkręcamy jakoś bardzo procka, a czasami nawet dobre chłodzenie, na przykład Dark Rock od Be Quieta, potrafi działać lepiej niż jakieś słabe, tanie A I O, także weźcie to też pod uwagę i zastanówcie się, czy po prostu potrzebujecie tego chłodzenia cieczą. No i jako wisienkę na torcie w tym komputerze mamy G T X dziesięć osiemdziesiąt Ti, całkiem jeszcze ok kartę, zamkniętą wraz z całą resztą podzespołów, które wymieniłem w obudowie R G sześć V Evo T G, oczywiście od Silentium P C. No i szanowni państwo, bardzo mi się podoba stylistyka tego stanowiska, chociaż nie wiem, dlaczego monitory są umieszczone tak wysoko, czy kolega lubi tak siedzieć, czy po prostu ma jakieś niskie biurko. Dosyć dziwnie to wygląda, ale tylko kolega ma tak naprawdę pojęcie o tym, jaka jest ergonomia tego rozwiązania. A jeżeli o same monitorki chodzi, to mamy tutaj jako główny L G K dwadzieścia siedem cali oraz dwadzieścia cztery cale jako dodatkowe. Niestety modeli tutaj nie znam. Poza tym pod nimi mamy klawiaturę Ornata Chroma, kupioną za stówę, więc raczej to jest dobry deal. Chociaż ja osobiście Ornaty nie lubię, znam ludzi, którzy lubią, ale no jednak to jest praktycznie membranówka. Także za stówę spoko, ale w oryginalnej cenie raczej bym jej nie kupował, przynajmniej ja, ale to jest, jak mówiłem, <laughs> tylko moja opinia. Do tego mamy co ciekawe Logitecha G dwadzieścia dziewięć, jeżeli chodzi o kierownicę. Bardzo fajna sprawa. Stanowiska z kierownicami, szczególnie takie już zbudowane jakby pod te kierownice, mają coś w sobie i chętnie bym ich więcej na grupie zobaczył. Potem mamy również myszkę Razer Basilisk X Hyperspeed. Świetny model, bardzo sobie cenię. No i to wszystko na podkładce Genesis X X L. I jest to ten ładniejszy, bardziej stonowany wzór tej podkładki, gdzie mamy tylko logo na rogu, a nie logo wywalone dosłownie na całą podkładkę w wielkim, czerwonym, krzyczącym gaming kolorze. Także to też jest spoko. No i powiedziałbym, że naprawdę mamy tutaj do czynienia z całkiem przyjemnym stanowiskiem. Szczególnie, że kolega zapewne posłuchał rad z moich odcinków i kupił kilka tych takich ledzików, na przykład w kształcie palmy, czy tam tukana, czy co to jest, mm, papuga.
I papuga. No i generalnie całkiem spoko wszystko ogarnął. Śmiesznie trochę, że jeden monitor mamy podwieszony, a drugi umieszczony na jakiejś półeczce. Natomiast nic do tego nie mam, ważne, żeby przestrzeń robocza na biurku była wolna i żeby nie wyglądało to jak pół dupy zza krzaka. Tutaj jest akurat ok, także myślę, że Fabiana mogę za to pochwalić. No i ogólnie mamy tutaj nawet porządek, także również za to tutaj props. Spójrzcie na to, jak są kable ładnie ułożone w obudowie. Naprawdę znam ludzi, którzy zrobiliby to znacznie gorzej w wieku trzydziestu lat, a kolega nie wygląda, jakby miał trzydzieści lat. Ile ty masz lat? Nie napisałeś. No szkoda. Ale tak czy siak stanowisko naprawdę super i moim zdaniem zasługuje co najmniej na miejsce czwarte z dużym potencjałem na przyszłość. Także Fabian, jeszcze się pewnie zobaczymy. Tymczasem przechodzimy sobie dalej do dzisiejszego miejsca trzeciego. A na miejscu trzecim wreszcie mamy jakiegoś naszego moderatora z nowego naboru, czyli Przemka Kozłowskiego, dziewiętnastolatka, który w internecie jest bardziej kojarzony jako Pawicki, aniżeli Przemek. Pawicki chciałby się z nami podzielić stanowiskiem budowanym od zeszłego marca, którego cały wkład finansowy pochodzi oczywiście od niego, co jest bardzo spoko. Jeżeli sami zarobiliście na cokolwiek, czego używacie, to czujecie się z tym znacznie lepiej, aniżeli gdyby rodzice wam to kupili. Wiem, bo kiedy sam zacząłem kupować części do swojego setupu, to też czułem się tak powerful, tak mega fajnie, także polecam, jak macie opcję, to spróbujcie sobie sami na coś zarobić. No i generalnie co my tutaj mamy? Jest to naprawdę bardzo ładny setup, już od pierwszego wejrzenia to widzę i nadawałby się nawet na miniaturkę, bym powiedział, a to jest w moich ustach czasem większy komplement, aniżeli miejsce pierwsze, przynajmniej dla wyglądu i zmysłu estetycznego autora. No i co można tutaj powiedzieć? Stanowisko jest oparte o dwa monitorki, czyli po pierwsze L G K dwadzieścia siedem G N osiemset pięćdziesiąt jako ten główny oraz po drugie A O C E dwa dwa sześć zero S W jako ten poboczny. Zastanawiam się tylko, dlaczego ten poboczny jest aż tak wysoko. Ja bym dał go delikatnie niżej i wtedy wydaje mi się, że troszkę lepiej by to wyglądało, bo monitor byłby jakby wycentrowany z tym głównym. Natomiast nie jest to jakaś duża wada, można to poprawić jednym ruchem ręki, także nie będę się już przewalał. Natomiast bardzo chętnie przewalę się, ale pozytywnie do tego, że na głównym monitorze mamy taką lampkę, którą możemy sobie kupić na przykład na Allegro, bądź chyba jest nawet jakaś marka, która produkuje oryginalne lampki tego typu. Bardzo fajna sprawa taka podłużna lampka, bo po pierwsze fajnie wygląda, a po drugie macie wreszcie jakieś światełko, żeby nie pracować w ciemności przy komputerze, bo to jest dosłownie najgorsze, co możecie zrobić dla swoich oczu. No i też wtedy szybciej się dekoncentrujecie, także nie polecam. Natomiast polecam zdecydowanie oświetlenie na tym stanowisku, bo za biurkiem mamy pięknie umieszczone adresowalne L E D W S dwa osiem jeden dwa B wraz z kontrolerem i mlecznym profilem kątowym. No tutaj jestem ukontentowany, że tak powiem, bo jest to bardzo fajna opcja i wreszcie, no widać, że moderator, bo mnie wreszcie ktoś posłuchał z tym, żeby kupować profile do L E Dów, także tutaj również za to plusik i zdecydowanie ogromny plusik, Przemek, myślę, należy ci się za komputer, bo mamy tutaj naprawdę niczego sobie maszynę. Nawet nie zauważyłem wcześniej, że mamy tu R T X trzy tysiące siedemdziesiąt T I Aorus Master, czyli no naprawdę drogą w tych czasach kartę graficzną, można by za to mieć, nie wiem, samochód. Potem mamy również Ryzena pięć trzy tysiące pięćset X, szesnaście gigabajtów RAMu i to wszystko zamknięte w A R sześć X Evo T G. Fajny setup, który naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jedyne, co mnie boli, to kable zwisające z pod monitora, można by je spiąć chociaż w jedną wiązeczkę, żeby one się jakby z niej rozchodziły. Natomiast i tak jest bardzo fajnie, jeśli chodzi o zarządzanie kablami. Fajnie, że Przemkowi się chciało napisać L E D C D X na karcie graficznej, za to również no zdecydowany plusik, tak samo jak za faworyzację, bo jest moderatorem. Nie no, żartuję, nie ma u nas takich rzeczy. Na przykład w podsumowaniu poprzedniego sezonu chciałem dać jednego z naszych moderatorów, dokładnie to Marka dwadzieścia, do top pięć najlepszych stanowisk sezonu, ale pomyślałem, że się wszyscy przyczepią, no i go w końcu nie dałem, pomimo że moim zdaniem zasługiwał, także Daleko mi od faworyzacji moderatorów i Przemek myślę, że uczciwie zasłużył na dzisiejsze miejsce trzecie, a ja tymczasem przechodzę dalej do lokaty z miejsca drugiego. Swoją drogą widzowie, jestem strasznie zmęczony, ale mam świetny humor. Nagrywam dzisiaj drugi odcinek i zmontowałem już dzisiaj cały jeden odcinek, więc powinienem generalnie padać na ryj, a jeszcze jest przede mną skończenie tego odcinka, spakowanie się i matura jutro, także będzie śmiesznie. Mam nadzieję, że przeżyję to wszystko, ale jakoś tak jestem uśmiechnięty, także mam nadzieję, że przekażę wam trochę tej dobrej energii w tych ciężkich czasach. Ale przechodząc już do stanowiska z miejsca drugiego, mamy setup Mateusza Kolanka, czyli siedemnastolatka, który kompletuje swój setup od około dwóch lat i służy mu on na co dzień do grania oraz obrabiania zdjęć, programowania i słuchania muzyki. Całkiem szeroki wachlarz zainteresowań, więc jestem ciekaw, czy komponenty tego stanowiska będą do niego pasować, ale o tym się przekonamy, kiedy tylko wam je przedstawię. Począwszy od myszki, już zaczynamy od naprawdę fajnego gryzonia, czyli Genesisa Zircon X. Żałuję szczerze, że kiedy miałem okazję, nie zrobiłem jego recenzji, bo okazał się naprawdę świetną myszką. Do tego mamy Keychrona K dwa, jeżeli chodzi o klawiaturę. No tutaj kolejny bardzo dobry wybór, szczególnie że mamy tu naprawdę bardzo ładne keycapy oraz podkładkę pod nadgarstki. Swoją drogą ta podkładka jest od Redragona. No i na koniec słuchawki Razer Kraken X, czasami AirPodsy. No tutaj jak widać dwa najlepsze stosunki jakości do ceny i kontynuując, odchodząc już od tych nieszczęsnych słuchawek, pora na komputer z tego stanowiska, w którym całkiem sporo, chociaż też bez przesady się dzieje. Mamy tutaj i pięć dziesięć tysięcy czterysta F, Radeona R X pięćset siedemdziesiąt, osiem gigabajtów w edycji Armor od M S I i szesnaście gigabajtów RAMu i to wszystko zamknięte w obudowie M S I M P G Guarnir sto dziesięć R. Bardzo fajna sprawa, naprawdę ładnie się prezentuje ten komputer na biurku i pomimo tego, że nie ma tutaj jakiejś przesadnej ilości podświetlenia L E D, przynajmniej na większości zdjęć, to i tak prezentuje się to świetnie i naprawdę chciałbym docenić to, jak symetrycznie i ładnie jest zrobione to stanowisko. Jedyne co, to kolega mógłby poobcinać końcówki trytytek, które są przyczepione do biurka. Swoją drogą, co to jest za biurko? To jest chyba jakiś stół jadalniany. No wygląda, jakby można było po nim skakać, ale tirem. Zresztą po tych głośnikach to wydaje mi się, że mógłby przejechać tir. Co to są dokładnie za modele? Bo naprawdę widać, że jest to mocno sfokusowane pod audio stanowisko. Niestety nie mam informacji o samych głośnikach, znam tylko wzmacniacz, jest to Denon P M A osiem osiem zero R. A szkoda, bo naprawdę chciałbym troszkę więcej się o nich dowiedzieć. Patrząc na rozmiar, to mogłyby one obudzić moich sąsiadów, a kolega myślę, że mieszka w innym województwie, także naprawdę jest dosyć grubo. I mam tutaj kolejny powód, żeby to stanowisko umieścić dzisiaj na miejscu drugim. Zalepiłbym tylko troszkę te dziury w ścianach, na przykład jakimś tynkiem szybkim, żeby po prostu ich nie było. I nie wiem też troszkę, co tam robi to gniazdko, tam chyba telewizor kiedyś wisiał, z tego co rozumiem. Natomiast teraz fajnie byłoby to załatać albo czymś przykryć, bo znacznie lepiej by to wtedy wyglądało. Moim zdaniem Mateusz złożył naprawdę przepiękne stanowisko, które mogłoby się nadawać do produkcji muzycznej, jak gdyby te głośniki dać na przykład na górę. I to szczerze bardzo wygląda jak stanowisko realizatora muzycznego w jakimś studio, tylko brakuje jakby takiej ścianki przeszklonej, za którą ktoś tam rapuje albo próbuje rapować, ale generalnie już nie odchodząc aż tak bardzo od tematu, bardzo ładne stanowisko, które myślę, że spokojnie zasługuje dzisiaj na miejsce drugie. No i przechodzimy, moi drodzy, standardowo do creme de la creme odcinka, czyli do miejsca pierwszego. A dzisiejsza jedynka jest naprawdę mocna. Zaczynamy sezon, można powiedzieć, z grubej rury, ponieważ Wiktor Wiciu Zieleniecki prezentuje nam swoje stanowisko, które buduje od ponad lat trzech. Sam kolega studiuje grafikę komputerową, ma dziewiętnaście lat dla ciekawskich, no i zajmuje się głównie projektowaniem trzy D, więc tutaj już widzę, że jest to osoba, która będzie wiedziała, co robi i ma pewne predyspozycje, żeby zbudować coś ładnego. Koszt projektu jest wyceniany na około dwadzieścia pięć tysięcy złotych, także tutaj kolejny powód, żeby się bliżej przyjrzeć temu stanowisku.
No i szanowni państwo, co my tutaj dokładnie mamy? Strasznie długi jest ten post w ogóle, naprawdę, to jest chyba najdłuższy post, jaki widziałem na naszej grupie. Stanowisko jest absolutnie odjechane i przemyślane pod każdym możliwym względem, a to jest coś, co ja zawsze będę doceniał. Nie wiem, czy znacie takie powiedzenie, dwa razy mierz, raz tnij. To dokładnie tutaj to kolega zrobił. Podejrzewam, że ma jakiś model w programie do projektowania trzy D całego tego setupu. No i nie oszukujmy się, przepięknie to, absolutnie przepięknie to wygląda. Całe stanowisko mamy otoczone zarówno piankami akustycznymi, jak i panelami, które bardzo często polecam na moich odcinkach. Jedyna moja rada jest taka, żeby nie mieszać ich aż tak bardzo, bo zdecydowanie lepiej by to nawet, myślę, mogło wyglądać, gdyby tych paneli akustycznych na ścianie nie było, byłyby tylko na suficie, a ściany byłyby po prostu całe białe i nie odwracałoby to wtedy aż tak uwagi od stanowiska. Natomiast mówię to tylko dlatego, że jest tutaj troszeczkę dużo wzorków, bo mamy wzorzastą tapetę, wzorzaste tło i wzorzaste pianki, jeszcze sufit wzorzasty i troszeczkę się to jakby mętli w oczach. Natomiast ma to swój urok i absolutnie nie każę koledze zdzierać pianek teraz ze ścian. Natomiast jeżeli już przy ścianach jesteśmy, to na ścianie umieszczony jest również komputer. Na bardzo fajnej chyba domowej roboty półeczce i muszę wam przyznać, że lubię takie ustawienie, bo jednocześnie nie zajmuje on nam miejsca na podłodze, jest ładnie wyeksponowany, nie zajmuje nam biurka, no i generalnie same plusy, zero minusów. Kolega też ładnie poprowadził sobie od niego kable, także tutaj kolejny props. No i props należy się tutaj na pewno za biurko, które tutaj jak widać jest wykonane z litego, połyskliwego drewna. Przepiękna robota, chciałbym poznać tego stolarza, naprawdę mówię. A przechodząc już do takich twardych elementów tego stanowiska, mamy tutaj aż trzy monitory i do tego telewizor. Jeżeli chodzi o monitory, to są to dwa poboczne A O C dwadzieścia cztery i pół cala G dwa pięć dziewięć zero V X Q, tysiąc osiemdziesiąt p siedemdziesiąt pięć herców każdy. No i na środku mamy również dwadzieścia cztery i pół cala, tylko że iAME G B dwa pięć sześć zero H S U B jeden, sto czterdzieści cztery herce, niestety zaledwie tysiąc osiemdziesiąt p. Ja szczerze mówiąc, jak się przesiadłem z tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści p, to czuję ogromną różnicę, natomiast na dwudziestu czterech calach tysiąc osiemdziesiąt jest jeszcze całkiem spoko, przynajmniej tak mi się wydaje. No i myślę, że koledze to absolutnie nie będzie przeszkadzać, szczególnie że ma zaraz obok telewizor cztery K, czyli Sharpa pięćdziesiąt B L pięć E A, który jak pewnie się domyślacie ma aż pięćdziesiąt cali, no i zdecydowanie do konsumowania wszelkich treści jest wyborny, ewentualnie do podłączenia się jako czwarty monitor, chociaż nie wiem, do czego miałoby to służyć. Potem jeżeli chodzi o peryferię, mamy tutaj Cruxa Galacta Pro, jeżeli chodzi o mychę, klawiaturę Krux Atax R G B, bardzo fajny model, miałem okazję testować, naprawdę przyjemny. M dwanaście Maxilawa, jeżeli chodzi o podkładkę i tutaj pierwszy moment, w którym się troszkę nie zgadzam z autorem, chociaż to nie jest Maxilawa, co ty tu napisałeś, stary? To nie jest podkładka Maxilawa, Maxilawa wygląda zupełnie inaczej, chyba że już do zdjęć kolega jakoś sobie zmienił, nie wiem. Do tego mamy mikrofon Superlux E dwieście pięć U ze statywem, popfiltrem i koszyczkiem antywibracyjnym. No i biurko, tutaj mówiłem, że chciałbym poznać stolarza, kolega sam był stolarzem, bo własnoręcznie wykonał to biurko z blatu dębowego oraz nóżek z Ikei i tutaj za takie rzeczy to naprawdę ja doceniam najbardziej jak tylko mogę, bo wiem, ile to jest roboty, ile to jest umiejętności, które trzeba włożyć, także stary, naprawdę chapeau bas. No i chyba się nie zdziwicie, jak powiem, że to stanowisko wchodzi na dzisiejsze miejsce pierwsze, ale to jeszcze nie koniec zabawy z nim, bo nie przyszedłem jeszcze do komputera, który również jest naprawdę, naprawdę niczego sobie. Mamy tutaj R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti Eagle O C, Do tego i pięć osiem tysięcy sześćset K na mobasie M S I Z trzysta siedemdziesiąt Gaming Plus, no i w obudowie Intertech C siedemset jeden Panorama. W ogóle zauważyłem, że ostatnio Intertech staje się bardzo popularną firmą w Polsce i jestem ciekaw, jak długo się taki stan rzeczy utrzyma, natomiast bardzo mnie to cieszy, zawsze przełamywanie monopolii jest bardzo spoko rzeczą. Tak samo jak płynne przejście prowadzącego, bardzo spoko jest wykonane to stanowisko i naprawdę szczerze, z całego serca mi się podoba, sądzę, że załapie się nawet do podsumowania sezonu, chyba że naprawdę kilku stałych bywalców grupy w jednym momencie wrzuci posta, no to wtedy chyba zrobię top dziesięć, bo naprawdę chciałbym to stanowisko zobaczyć w podsumowaniu sezonu i chciałbym ciebie, drogi widzu, zobaczyć w kolejnym odcinku z naszego maratonu już jutro o godzinie dziewiętnastej, także zapraszam serdecznie na kanał i dziękuję, jeżeli nie przewijałeś reklam, bo to pomogło nie mi, tylko ludziom, którzy rzeczywiście tej pomocy potrzebują. Także dzięki bardzo za oglądanie, zostaw koniecznie łapkę w górę dla zasięgu, trzymaj się ciepło, cześć!